Po pierwsze, na autostradach i drogach ekspresowych, sumując to, mamy około trzy procent wszystkich wypadków przy pięćdziesięcioprocentowym e, obciążeniu ruchu. Czyli połowa wszystkich aut jeździ w Polsce autostradami i drogami ekspresowymi, a powodują tylko trzy procent wypadków. E, Pierwszą przyczyną wypadków w Polsce jest co? Jest wymuszenie pierwszeństwa przejazdu. Czyli co nam to mówi? Mówi nam to, że wystarczy w Polsce nie stawiać tysiąc fotoradarów, nie stawiać odcinkowy pomiar na drodze, na której mówię. I na ekspresówkach to jest jeden przecinek sześć bodajże.
Tylko?
Wszystkich wypadków.
Znaczy mamy tak dużo tych...
Stawiamy... Okej, ale moment, ja nie przerywałem. E, więc to nie ma innej przyczyny, ani innego celu, jak to, żeby łupić ludzi. I to jest, i to wiadomo, to się wpisuje.
No jasne.
Po to zrobili osobę stolarską, żeby ktoś dostał mandat za stolarza. Po to za chwilę będzie K S E F.
To tu ulubiona Agnieszka Dziemianowicz-Bąk tutaj u pana Rafała.
Tak, tak. I, I tu wcale nie chodzi o to. Jeżeli rząd uważa, że polscy kierowcy są idiotami, których się posadzi za kierownicą, potrafią tylko gaz wciskać do końca, to proszę zrobić drogi idiotodporne. Czyli jeżeli wiemy, że pierwszą przyczyną wypadków jest kolizja z drogą, wymuszenie, to zróbmy drogi, które są bezkolizyjne. Ale nie traktujmy ludzi jak bankomat, nie traktujmy ludzi jak skarbonkę, bo ludzie nie są od tego, żeby państwo na nich zarabiało. Państwo ma dbać o bezpieczeństwo, ale ma państwo robić to za pomocą infrastruktury. Jak najwięcej autostrad, jak najwięcej dróg ekspresowych i nie będzie wypadku, bo będzie wtedy trzy procent.
Ale takie łupienie jest zapisane też w Zielonym Ładzie, prawda?